Cześć, witam. Jakiś czas temu y, otrzymałam przesyłkę od Marysi i Szymona z Warszawy, ale postanowiłam nie pokazywać książek, y, wyjmując je z pudełka, tylko po ich przeczytaniu. Książek jest siedem i zaraz Wam je pokażę i no tak trochę omówię. Na początek niesamowita kartka. To jest, <coughs> przepraszam, to jest plak, projekt, poje, projekt plakatu Kai Rankas i wszystkiego najlepszego życzymy fanów Marysia i Szymon i ich kot Jacuś. O, Jacuś jest tu. Bardzo dziękuję. No i teraz książki. Będę pokazywała je w kolejności czytania. Najpierw ta. Książka zatytułowana Titanic, Pamiętna noc, napisany przez Waltera Lorda. Tu pisze, że prawdziwa historia Titanica. Właściwie każda książka o Titanicu ma taką reklamę. A napisano już, już wiele i powstanie jeszcze więcej. Co jest wyjątkowego w tej książce? Otóż czytając poczułam się, jakby, jakbym tam była właśnie na pokładzie. No może nie na pokładzie numer trzy, ale na pokładzie no, na jedynce. A także plan Titanica mogłam sobie prześledzić i się dowiedziałam, że Titanic miał cztery kominy, ale czwarty był tylko atrapą, bo to wpływało na prestiż tego statku. Były dwie biblioteki, biblioteka dla klasy pierwszej, biblioteka dla klasy drugiej. Czego jeszcze się... Aha, jaki jest jeszcze atut? W tej książce są wymienione nazwiska wszystkich pasażerów Titanica, a także ze wszystkich klas, a także obsługi i yy, na przykład orkiestry. Dowiedziałam się wreszcie, jaką orkiestrę, jaką melodię naprawdę grała orkiestra z Titanica. Wśród tych nazwisk poszukałam nazwisk polsko brzmiących. Znalazłam tylko jedno, niejakiego pana Gilińskiego. Nie było wśród tych nazwisk Leonarda DiCaprio i Kate Winslet. Czytało się naprawdę bardzo przyjemnie. Można przeczytać, bo jak mówię, zawsze czegoś nowego się dowiadujemy. Titanic, Pamiętna noc, Walter Lord. Druga książka to biografia. O, biografia Marlena, czyli Błękitny Anioł w garniturze, napisana przez C V Kortenra. Jest to amerykański pisarz pochodzenia hiszpańskiego i no Marlena, oczywiście, te wyskubane brwi, to jest Marlena Dietrich, niemiecka mm, aktorka i pieśniarka. Sławę przyniosły jej filmy i nagrania z dwudziestolecia międzywojennego. Ja oglądałam dwa filmy z Marleną Dietrich, to jest Błękitny Anioł oraz y, Maroko, w którym to filmie patronował jej, partnerował jej y, James, co ja gadam, Gary Cooper. No co Marlena? No Marlena, no jest sławna, bo jest sławna. Nie wiem, czy wielu osobom dzisiaj młodym coś powie to nazwisko, bo jej imię przetrwało na przykład w kroju spodni. Kiedy ja tam gdzieś buszuję w jakichś internetowych sklepach z odzieżą, to są spodnie typu Marlena, czyli szerokie. O, co ja powiem? Aha, czytałam jej kilka biografii, między innymi Angeliki Kuźniak pod tytułem Marlene, wydaną przez wydawnictwo Czarne. Tam była mowa o koncertach Marleny w Polsce. A było ich tak: w Warszawie sześć razy, w Gdańsku pięć razy i we Wrocławiu dwa razy koncertowała. To były lata sześćdziesiąte. O jej takim zauroczeniu Zbyszkiem Cybulskim i nawzajem. A więc kto interesuje się kin... Aha, to jest narracja pierwszoosobowa. Kto inter... Ja, mnie, moje. Kto interesuje się kinem, no to bardzo polecam. Marlena, Błękitny Anioł w garniturze. Co teraz? A, teraz Nagroda Nobla. Nagroda Nobla z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Abdul Razak Gurnah, zatytułowana Raj, wydawało, wydane przez wydawnictwo poznańskie. Raj. Bohaterem jest dwunastoletni Jusuf, który zostanie sprzedany przez swojego ojca na służbę do wujka Aziza. Z tym wujkiem podróżuje, jest w jego sklepie, podróżuje właściwie po całej Afryce, poznaje tęże Afrykę. No ale ja trochę się odbiłam od tej książki. Nie zainteresowały mnie specjalnie losy Jusufa. Być może dlatego, że kultura Tanzanii, no jakby to powiedzieć, no nie jest mi bliska i trudno mi się było przebić prze-, przez ten właśnie taki, tę kulturę Afryki.
Także trochę się odbiłam. Aha. Jeśli istnieje raj na ziemi, to właśnie tu, właśnie tu, właśnie tu, zaśpiewał kpiąco wuj Aziz i się uśmiechnął. Kiedy patrzę na tę krainę, przepełnia człowieka tęsknota. No jak mówię, to raczej książka nie dla mnie, ale ym, warto przeczytać choćby dlatego, że napisał ją noblista, czyli Raj. Na, o, tutaj coś znacznie lżejszego. To jest Bernardine Evaristo, mister Loverman. Loverman to chyba co? Loverman to jest ten. Loverman to jest kochający człowiek? Ale widzicie tęczę. I to już wskazuje na o czym będzie ta historia. Barry Walker ma siedemdziesiąt cztery lata. Urodził się w Anglii, ale po jego przodkowie pochodzili za, z Antigły. Tak, na, z Antigły. No i stamtąd też ma żonę. I co? No i jest dobrym mężem, ojcem, ale żona po, cały czas po, <clears throat> podejrzewa go o zdradę. Z babami musi ją zdradzać, jest z tego powodu nieszczęśliwa i wściekła. Język jest taki humorystyczny, zaznaczyłam tu jedno takie zdanie. Staram się skoncentrować na bieżącym zadaniu, ale kiedy zerkam ukradkiem na Karmel, widzę, że jest już gotowa do inwazji na Polskę. I otóż ta Karmel, żona, wraca na Antiguę, bo umarł jej ojciec, pozostawia Barry'ego samego w domu i wtedy on podejmuje decyzję, żeby zrobić coming out, ponieważ nie zdradza Karmel z babami, tylko ze swoim przyjacielem Maurice'em, z którymi, z którym jest właściwie od piaskownicy. I mówi, że nigdy nie jest za późno na nowy początek. Przeczytałam szybko. Język humorystyczny. O. Książka, której nie przeczytałam, to jest ta. Wszystko, co chciałabyś wiedzieć o seksie i o co wreszcie nie boisz się zapytać. Sophie Bramley i François Auvigney. To są Francuzi. Tak. No, Francuzi o seksie wiedzą wszystko i jeszcze więcej, ale ja tylko tak przekartkowałam. I znowu autor francuski, Julien Sandrel, Pokój wspaniałości. Książka, która sprawi, że będziecie <clears throat> płakali ze szczęścia.
Bohaterką jest Telma, która z synem mieszka w Paryżu. Louis ma dwanaście lat. Telma robi karierę w korporacji, nie ma czasu dla syna, aż pewnego razu syn ulega wypadkowi, zostaje potrącony przez samochód i jest w śpiączce. Wtedy Telma zaczyna się zastanawiać nad swoim życiem, tym bardziej, że w korporacji, korporacją kieruje mizogin. Ona spoliczkowała swojego szefa, za co została wyrzucona z pracy, <clears throat> ale skierowała sprawę do adwokata i on stara się odzyskać wielkie odszkodowanie za seksizm, bo tak traktowano pracownicę w tej korporacji. Ale Telma weszła do pokoju syna, który jest w śpiączce, i tam znalazła zeszyt wspaniałości. W nim Louis spisał to, co chciałby w życiu zrobić, zobaczyć. Między innymi tak. Zebrać zestaw ultrarzadkich kart w Pokémon Center, wziąć udział w tradycyjnym ślubie w świątyni Meiji, odwiedzić i tak dalej. Jednym słowem <clears throat> zainteresowany jest y, Japonią. I matka postanowiła, że wyruszy w podróż do Japonii, aby spełnić te synowskie marzenia, a będzie jemu swoją podróż na bieżąco relacjonowała poprzez filmiki, opowiadanie, bo wierzyła, że w ten sposób Louis się obudzi, że wróci do żywych, że to będzie coś, co pozwoli mu, jak mówię, wrócić do świata, aby samemu spełnić te marzenia. No i jest tu happy end, happy end, a więc taka baśń ze szczęśliwym zakończeniem, naprawdę wzruszająca, o, tak powiem. Pokój wspaniałości Julien Sardel. No i na koniec najmniejsza gabarytowo książeczka, ale arcydzieło. Ta, której chciałabym poświęcić trochę więcej czasu. To jest Hanna Krall i Na wschód od Arbatu. To są, to jest siedem reportaży Hanny Krall, które powstały w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt dziewięć, bo wtedy z, wraz z mężem przebywała w Związku Radzieckim jako reporterka polityki, mąż też był reporterem. No i powstały właśnie tamte reportaże. Niedługo minie od ukazania się książki, ile tam? sześćdziesiąt lat. Ale moim zdaniem nic a nic się ona nie zestarzała. Zwłaszcza zachwycił mnie język, język ezopowy, bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, jeżeli pisało się o Związku Radzieckim, to tylko dobrze można było pisać.
Wszelkie <clears throat> niedociągnięcia, wady, ciemne strony można było przedstawić czytelnikom tylko takim językiem, a cenzor czuwał. I Hanna Krall w tych, o, w tych reportażach no, wznosi się na szczyty mistrzostwa językowego. Mariusz Szczygieł we wstępie właśnie pisze o cenzurze ówczesnej i o tym mistrzostwie. Oto jedno zdanie z mm, reportażu poświęconego Wierszynie, po, y, wsi na Syberii, którą zamieszkują y, Polacy, to znaczy potomkowie Polaków, którzy tam przybyli dobrowolnie, bo obiecano im ziemię. Posłuchajcie uważnie tego zdania. Autobus jeździ codziennie, z wyjątkiem dni, kiedy pada deszcz, kiedy są zaspy, kiedy jest wiosenne i jesienne błoto i kiedy na drodze są wyboje. Po deszczu, błocie i zaspach. A więc tak właśnie starała się opowiedzieć o Związku Radzieckim. Natomiast w posłowiu jej mąż przytacza taką odpowiedź. Zadał pytanie Wiktorowi Jerofiejewowi, z kim lub z czym, w czym pokłada nadzieję co do przyszłości Rosji. Pisarz odpowiedział własnym aforyzmem. W Rosji nadzieja umiera pierwsza. Aha, o czym są reportaże? Już wam mówię. A więc o tej wsi zamieszkałej przez Polaków, tak. Cztery miliony szachistów. Szachy jako obszar wolności. Następnie Wieczór poezji. Przepiękny reportaż o wieczorze poezji robotniczej. Jeden z robotników <clears throat> pisał wiersze o kwiatach, drzewach i został poddany krytyce, bo robotnicze wiersze powinny docierać do robotników, a więc tematy powinny być robotnicze. Nowy teatr o fizyce, świetne, świetne. Kobiety w kolorze lila, o radzieckich kobietach, które oczywiście nosiły rzeczy z materiałów dostępnych, a marzeniem każdej z nich były lakierki. Przypominam, że są to lata sześćdziesiąte. Lakierki importowane ze wszystkich krajów, również z Polski, bardzo trudno dostępne, chyba że na bazarze. I na pytanie Hanny Krall, dlaczego tak jest, zapytała jedną kobietę, No, że są tylko importowane. Ona odpowiedziała właśnie tak, że mm, ten przemysł radziecki już niedługo będzie nadążał za potrzebowaniem, a więc te problemy są chwilowe. Świetna, świetna, zostawię sobie tę właśnie książkę, bo te, które tu pokazałam, trafią do naszej biblioteki. Nie znałam, jak mówię, ale rewelacyjna książka Hanny Krall Na wschód od Arbatu, która się nie zestarzała, a język jest mistrzowski. To były mm, prezenty od Marysi i Szymona, za które bardzo dziękuję. Oczywiście rewanżyk już jest przygotowany. Dyskutujmy, bo być może niektóre z tych książek czytaliście. Dziękuję, do zobaczenia.